O, pies.
No jasne, zaraz wam zagryzie.
Kurwa, mnie gryzie, czemu?
Bo ja mu dałem tego. Pączki. A ty mnie
Idźmy do Mańka.
Jak ktoś potrzebuje apteczki, to ten.
uderzyłeś.
Kurwa. Masz faję zdrowia. Masz pieniądze, chcesz?
<laughs>
Faja zdrowia jest do bani, bo później cię sama <laughs> ubije.
Masz.
Nasikaj na niego. Czekaj, kota mu rzucę.
Faj zdrowia opłaca się korzystać, jak ma się jej dużo.
Kota mu rzucę, wyjął fujarę.
Faja zdrowia, jasny gwint, ten syf uzależnia.
<laughs> Zaraz przyjdzie Maniek. Nie bijcie psa!
<laughs> No bo szkoda, ja lubię takie, ja lubię ogólnie w grach można pieska pogłaskać, a wy wszystko jeb, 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 jeb.
O, to Nintendo jest dla ciebie. Tam masz takie jakieś tam.
Ty sam jesteś Nintendo.
<laughs>
Dobra, pytanie mam takie, gdzie jest Maniek?
No ja wyszedłem tyłem
Gry.
Czemu w ogóle... Kurde, jak się używa przedmiotu?
do banku.
Maniek, chodź tu, bo ognisko z psa zrobiliśmy.
Próbuję faję użyć, ale nie mogę.
Enterem.
A zaraz nie, my musimy się chyba cofnąć, tak?
No teraz musimy iść po kasę, Zaczek, do banku.
Możesz sobie też.
No to musimy się cofnąć.
Użyj E. To no nie używa mi fai, co nie?
Musisz mieć ją zaznaczoną.
Nie, bo tutaj można odkrywać mapę, nie?
Właśnie mam, o to chodzi, że mam zaznaczoną.
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Przy tym.
Palimy ognisko z psa robimy.
Wciśnij M.
Gotujemy psa w ognisku.
Znaczy, że ktoś cały czas rozpina rozporek.
Chodź, Maniek, zobacz to.
Chodź, Maniek. Rośnijcie pieski zdrowo.
<laughs>
Cały czas tego kota słyszę.
I wyjebał go, kurwa.
Dobra.
Na 3 życia mam, ja jestem na hita.
Chodźcie.
Weź mnie kopnij gdzieś za ten. O. Speedrun.
Ło, <laughs> speedrun.
<laughs>